Witamy serdecznie wszystkich słuchaczy. Słuchacie radia Anioł Beskidów dziewięćdziesiąt dwa F M. Zapraszamy Was do naszej klauzury. Z tej strony siostra Izabela.
Siostra Ewa?
Dzisiaj dalej kontynuujemy temat naszego jubileuszu, nasz zakon, a dzisiaj chcemy przybliżyć postać naszej błogosławionej założycielki Marii Celeste Crostarosy. Mam przed sobą książkę Rozmowy duszy z Jezusem i tu na samym początku, na samej górze jest taka krótka notatka. Osiemnastowieczna włoska mistyczka, autorka szesnastu dzieł duchowych i mistycznych, założycielka zakonu Najświętszego Odkupiciela, Neapolitanka o gorącym sercu i otwartym umyśle, mistrzyni modlitwy i radosnego życia wolą Bożą. To tak, taka esencja, ale jakbyś, Ewa, mogła powiedzieć nam coś więcej. Co to znaczy osiemnastowieczna włoska mistyczka? Spodziewam się, że dla wielu osób y, słowo mistyk y, może być nie do końca zrozumiałe.
Mhm. Tak, tutaj właściwie zawarta jest głęboka treść w tym pierwszym zdaniu. Yy, można się zastanowić nad tym słowem mistyk. To kto to jest? No jest to osoba, która ma głęboką relację z Bogiem. I właściwie dzisiejsza teologia wzywa nas do takiej relacji, wzywa wszystkich chrześcijan do głębokiej relacji z Bogiem. Mistyk to jest taki ktoś, kto przeżywa ją w sposób taki bardzo ewidentny. No, są mistycy, którzy mają takie wizje, jak siostra Faustyna, jakby niezależne od ich woli, nagle pojawiają się gdzieś przed nimi postacie świętych czy Jezusa. Matka Celeste Crostarosa, nasza założycielka, być może miała czasami też takie wizje, ale generalnie jej duchowe życie toczyło się gdzieś w głębi jej świadomości, w głębi serca. Miała różne takie objawienia obecności Jezusa. Sam Jezus dyktował jej pewne teksty, dyktował jej nasze reguły. No ale mówi się o tym, że to są takie bardziej duchowe wizje, mistyczne, ale duchowe. Myślę, że na początek mi się nasuwa tak dzisiaj, że taką najpiękniejszą może wizją, która mówi o Panu Bogu, o której pisała Matka Celeste, to jest porównywanie Boga do słońca. Ona mieszkała, urodziła się i żyła przez jakiś czas w Neapolu, a potem w okolicach Neapolu, gdzie jest bardzo dużo słońca, piękne widoki, nadmorskie zatoki, różne klify. I często opisywała Pana Boga, porównując do różnych zjawisk przyrody, jego piękno i dobroć i potęgę. I właśnie słońce daje wzrost, pomaga się rozwijać i właśnie tutaj jest podobny do Pana Boga.
O tym pisze Matka Celeste w swojej, jednej z tych swoich wizji, takich obrazów mistycznych mówiących o Panu Bogu. Mogę jeszcze powiedzieć o tym, że to się wiąże jeszcze z takim, z taką zagwozdką, bo mianowicie słońce jest bardzo silne w tamtych rejonach, więc ludzie mają takie drewniane okiennice. Jak jest za dużo słońca, to zamykają okiennice. I Matka Celeste o tym pisze, że można tak zamknąć okiennicę serca, że człowiek już nie ma dostępu do słońca. I tutaj jest właśnie sprawa tego, że człowiek decyduje o tym, czy swoje serce otworzy na Pana Boga, czy zamknie. I to jest taka główna myśl może jej duchowości, że Bóg pragnie działać przez nas, w nas, pragnie nas zjednoczyć ze sobą, pragnie, abyśmy uczestniczyli w Jego życiu. Ale z naszej strony musimy otworzyć okiennicę serca i współpracować z Panem Bogiem.
Właśnie, to jest bardzo ciekawe, co powiedziałaś tak szeroko. Myślę, że to jest ważne, ten kontekst, to miejsce, w którym urodziła się Maria Celeste Crostarosa, ten Neapol, to słońce. Na pewno to wszystko na nią oddziaływało, to piękno, piękno przyrody.
Tak, tak. Mówi się nawet zobaczyć Neapol i umrzeć, takie jest powiedzonko.
<laughs> No właśnie, właśnie. Ty tam byłaś, więc możesz, możesz to potwierdzić. Widziałaś też tę okiennicę, prawda?
Tak, oczywiście.
Potwierdzasz. Ale myślę, że też jest jeszcze drugi aspekt, bo wspomniałyśmy o tym na samym początku, był to osiemnasty wiek i myślę, że też warto byłoby wspomnieć, co to był za czas, tak jak tu już zaznaczyłaś, jakiś wysiłek, ale też działanie Pana Boga. Wydaje mi się, że właśnie Matka Celeste też pokazywała coś nowego w duchowości. Jaki to był czas wtedy, kiedy ona żyła?
No, był to czas, kiedy panował, panowała taka wizja duchowości dość ponura. Istniał jansenizm, nie wiem, czy jest to pojęcie zrozumiałe dla wszystkich, ale chodziło o to, że Pan Bóg był traktowany jako surowy sędzia, kładziono nacisk bardzo silny na mękę i cierpienie Chrystusa i w medytacjach, w rozważaniach na pierwsze miejsce wysuwał się taki Chrystus cierpiący, ukrzyżowany, którego w Neapolu przedstawiano w sposób bardzo taki plastyczny, z ranami pełnego krwi. Dla nas nawet w Polsce jest to czasami szokujące trochę. Natomiast Matka Celeste spotykała Jezusa, też spotykała go takiego ukrzyżowanego czasami i o tym pisze w swoich pismach, ale myślę, że te spotkania z Jezusem Matki Celeste były inne niż, niż ogólny trend, który wtedy panował. Spotykała na przykład Jezusa jako pielgrzyma, takiego, który wyłania się z kart Ewangelii.
Mhm.
Nawiasem mówiąc, jest taki obraz w naszej kaplicy w Polsce i był też we Włoszech, gdzie w Foggi, gdzie Matka Celeste żyła wiele lat.
I taki obraz Jezusa, który trzyma w rękach świat i bosymi stopami kroczy po naszej ziemi, po, jest blisko nas, jest kimś, kto z czułością obejmuje nasz świat, nasze sprawy. Jest to Jezus z Ewangelii, z tych kart Ewangelii, kiedy On jest dobrym pasterzem, który szuka zagubionej owcy, kiedy On mówi o miłości Boga i swojej do każdego człowieka. I takiego Jezusa często Matka Celeste spotykała i o tym pisze, ale jeszcze był inny Jezus, Jezus w chwale, którym jak krysztale odbijają się wspaniałości całej Trójcy Świętej. Jezus zmartwychwstały, królujący z Ojcem i Duchem Świętym w niebie. I taki Jezus też przychodził, też przychodził do Matki Celeste i, i On proponował jej współudział w swoim życiu poprzez drogę ewangelicznego wędrowania przez świat, poprzez drogę krzyża, do udziału w takim życiu niebiańskim. I właściwie można powiedzieć, że Matka Celeste już na ziemi zakosztowała takiego zjednoczenia z Bogiem, zakosztowała nieba, przedsmaku nieba.
Mhm.
Mówiła o tym, że żyje w krzyżu i w radości Bożego Ducha, jednocześnie przeżywając trudy swojego życia, których nie brakowało. Jak czytamy jej biografię, to widzimy, ile tam było zmagania, ile bólu, takiego rodzenia naszego zakonu rzeczywiście w cierpieniu wśród przeciwności, a ona jednocześnie przeżywała głęboką radość zjednoczenia z Jezusem do tego stopnia, że napisała nawet, że gdyby nawet w piekle była z Jezusem, tak wielka miłość z nią łączyła, łączyła ją z Jezusem, że nawet gdyby z nim była w piekle, byłaby szczęśliwa.
To bardzo mocne i odważne teksty,
Mhm, takie metafory w zasadzie.
w jakiś sposób metafory, właśnie obrazy. Wydaje mi się, że też chciałabym jeszcze troszeczkę wrócić do tego rysu epoki, bo nie wszyscy słuchacze no, muszą znać te, te szczegóły, bo z jednej strony tamten czas to było doświadczenie tego właśnie jansenizmu, rygoryzmu, tego Boga takiego wymagającego, ostrego, do którego nawet trudno się zbliżyć, bo no, stawia tak wysokie wymagania, że zanim my dojdziemy do takiego poziomu, żeby się zbliżyć, no to trzeba się przygotować. A z drugiej strony mieliśmy doświadczenie kwietyzmu, gdzie wręcz mówiono o tym, że nie trzeba wkładać żadnego wysiłku w relacje z Panem Bogiem. I, i wydaje mi się z tego, co, co mówisz, Ewa, i też jak trochę jestem też w tekstach matki, że ona znalazła ten złoty środek, gdzieś ten balans pomiędzy takim rygoryzmem, a takim totalnym e, oderwaniem się od jakiegokolwiek wysiłku.
Mhm.
Bo wiemy, że jeżeli przechylenie jest w jedną stronę, to bardzo często potem jest odchylenie w drugą stronę. I myślę, że tu ona gdzieś przekraczała swoją epokę, że znalazła ten taki złoty środek w tej relacji z Panem Bogiem, nie odzierając go z całej pełni.
Mhm.
Bo i mamy tutaj Jezusa, tak jak mówisz, Jezusa, który jest Jezusem cierpiącym, mówi w krzyżu i w radości, ale jest też doświadczenie tego słońca, tego ciepła.
Mhm, mhm.
Ja też mam wrażenie, że Matka Celeste była taką osobą, która miała coś takiego w sobie, że przyciągała do Jezusa i, i sama pociągała innych i inspirowała. Dlatego pewnie stała się też założycielką.
No może ja wtrącę, bo teraz tak przyszło mi na myśl, że ona pisała o tym, że do Boga idziemy, lecimy jakby na skrzydłach miłości i pokory. I pierwszą regułą, którą zaproponowała nam, redemptorystkom, jest naszą matką, zrodziła nas w cierpieniu i, i bez niej by nas nie było. I właśnie napisała reguły. I pierwszą regułą jest jedność i miłość wzajemna. I ta jedność i miłość wzajemna, żeby mogła się realizować, żeby zakon był rzeczywiście żywą pamiątką, żeby przypominał o miłości Pana Boga, jak to jest naszą rolą, naszą, nasz charyzmat taki jest, no to, no to musimy praktykować tą właśnie jedność i miłość wzajemną, miłość do Pana Boga, którą trudniej zweryfikować, ale miłość do naszych sióstr.
No właśnie, jak, jak to praktykować? <laughs>
Spotykamy się tutaj, znaczy jesteśmy we wspólnocie redemptorystek, teraz jest nas szesnaście. Każda jest inna, każda w innym wieku, z innego środowiska. Próbujemy żyć miłością i jednością wzajemną, wzajemnie sobie przebaczać, kochać samego siebie i bliźnich, aby kochać bardziej jeszcze Pana Boga i aby On stawał się taki realny w naszym życiu i żeby był znakiem też, by być, byśmy były znakiem Jego obecności. No tutaj wymagana jest jednak, wymagany jest pewien wysiłek. Takie zaparcie się siebie, własnego egoizmu, szukania tylko własnej realizacji i czasami trzeba postawić drugą osobę na pierwszym miejscu, zapomnieć trochę o sobie. Myślę, to jest taka, że to jest taka droga ascezy, którą Matka Celeste nam bardzo mądrze wyznaczyła, żebyśmy nie wpadły przypadkiem w ten kwietyzm, bo przy ogromnym zachwycie wspaniałością Pana Boga musimy jednak pamiętać, no, że jesteśmy obciążeni grzechem pierworodnym, że takie życie w jedności, harmonii, miłości wzajemnej jest dla nas wymagające i czasem trzeba zapomnieć o sobie, uniżyć się, szukać u stóp Jezusa ukrzyżowanego takiej siły i pocieszenia w trudnościach.
Mhm. Mhm. Czyli po prostu ewangeliczne zapieranie się siebie i branie krzyża i jeden drugiego brzemiononoście. To
No właśnie. I tutaj ofiarowując jakby siebie samą we wspólnocie, innym we wspólnocie, otwieramy też nasze serca na miłość Pana Boga, żeby On mógł w nas zajaśnieć i żeby te piękne obrazy Matki Celeste, ten kryształ, w którym są, odbijają się wszystkie, wszystkie cnoty Chrystusa i całe bóstwo Trójcy Świętej, który nas zaprasza do udziału, Boga, który nas zaprasza do udziału w swoim życiu, żeby to się mogło zrealizować, to człowiek musi przejść pewną drogę oczyszczenia, pewną drogę uniżenia.
To, to jest, myślę, bardzo kluczowe też w drodze, w życiu naszej założycielki, błogosławionej Marii Celeste. No dla mnie ta kobieta jest niesamowita, bo tutaj mówimy o takim pięknym doświadczeniu Boga, gdzie było ono bardzo osobiste, szczególne, ale wcale jej życie nie było takie proste i droga do założenia zakonu, do tego, aby był w takim kształcie jak dziś, wcale nie była taka prosta. Gdzieś też, może, jeżeli można tak powiedzieć, musiała się jakoś przeciwstawić, nie tyle przeciwstawić, co opowiedzieć się po stronie własnego sumienia. I wydaje mi się, że no to jest też coś niesamowitego, co wyróżnia naszą założycielkę i co jest też nietypowe dla jej epoki i nawet dla kobiety w tamtych czasach.
Tak, tak, oczywiście. A to jest ciekawe, bo Matka Celeste wychowywała się w takiej zamożnej neapolitańskiej rodzinie, gdzie byli na pewno guwernanci uczący jej braci pisać i czytać. I ona nauczyła się czytać, czytała książki, pobożne książki o świętych, czytała coś o medytacjach na temat męki pańskiej, to wtedy były takie właśnie popularne modlitewniki, rozważania medytacji, ale ona nie umiała pisać, ponieważ był taki zwyczaj wówczas, że dziewcząt nie uczono pisać. No tak nam powiedział pewien ojciec profesor, który zajmował się duchowością tamtych czasów, że bano się, że dziewczęta mogą wtedy pisać jakieś listy miłosne, że na wszelki wypadek nie uczono ich pisać. Może to zabawne, ale tak tam powiedział.
Okay.
No i ona na pewnym etapie przeżywała bardzo dużo wewnętrznych rozmów z Jezusem, dużo jakichś takich wewnętrznych oświeceń miała i o tym opowiadała swojemu kierownikowi duchowemu i on kazał jej to zapisywać. Ale ona nie umiała pisać. Nauczyła się pisać w sposób charyzmatyczny. Nie wiemy do dzisiaj, jak to się stało. W każdym razie została pisarką, napisała tych szesnaście dzieł, często używając języka neapolitańskiego, często takich kolokwializmów. Nie, nie umiała nawet takiego języka, nie znała takiego literackiego języka profesorów czy uczonych tamtych czasów. Był to prosty język, a jednak głębia tych jej wizji, tych jej spotkań z Jezusem była porażająca. Ja myślę, że to niezwykłe, że kobieta w, w, w tamtych czasach tak wiele tekstów napisała i takich mądrych. A jeszcze wracając do tego sumienia, no to ona była zawsze posłuszna swoim spowiednikom, kierownikom duchowym, ale na pewnym etapie była taka sytuacja, kiedy, kiedy nie mogła już być tak bezpośrednio, tak ślepo posłuszna, prawda?
Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Tamte czasy wymagały w pewnym sensie takiego ślepego posłuszeństwa, a ona w swoim sumieniu powiedziała nie, nie mogę się zgodzić na kłamstwo. Jeżeli coś jest nieprawdą, jeżeli ona ufała, że Jezus dyktował jej reguły, a ktoś inny uważał, że ona to zmyśliła, że jest jakąś zwiedzioną mistyczką, a taka sytuacja ją dotknęła, spotkało ją to, ona nie mogła się z tym zgodzić.
Mhm, mhm.
Ona sprzeciwiła się i w konsekwencji została wydalona z klasztoru w Scala i przez jakiś czas szukała miejsca, gdzie mogła założyć nowe zgromadzenie. Mimo że jej zgromadzenie było wcześniej, zakon był uznany przez Kościół wcześniej. Były takie skomplikowane jej życiowe jakieś takie losy, o których nawet trudno jest opowiedzieć w sposób prosty.
Mhm. Mhm. Tak, rzeczywiście tych wątków w życiu błogosławionej Marii Celeste, drogi do założenia zakonu było bardzo wiele i trudno jest te wszystkie tematy objąć w takim krótkim spotkaniu. Ale co myślę ważne jest też w kwestii sumienia i opowiedzenia się po jego stronie, to bardzo ważne jest to, że to sumienie jej było ukształtowane w sposób właściwy, dobry, to było czyste sumienie i ona wcześniej cały czas miała towarzysza duchowego, kierownika duchowego, a też podejmując pewne decyzje, kiedy postawiono jej ultimatum, bo było kilka warunków, wspólnota jej postawiła takie ultimatum, że ma, jedno z nich było, ma podpisać reguły, których ona nie napisała, że ma przyrzec, że będzie dożywotnio spowiadać się u jednego kapłana i była chyba tam jeszcze jakaś jedna kwestia. W każdym razie ona y, czuła, że byłoby to jakieś przeciwstawienie się swojemu sumieniu, ale też nie szła z tym sama, też mm, poszła z tym do kierownika duchowego. Odwiedził ją jej brat rodzony, który był jezuitą i y, mogła to skonfrontować z kimś innym, więc to nie było też do końca tak, że tylko ona sama sobie tak pomyślała i tak zrobiła, prawda?
Jezuita. Tak, tak, to było dojrzewa, dojrzałe sumienie kobiety, mistyczki, która już swoją drogę życiową przeszła do pewnego punktu i rzeczywiście jej zakon został potwierdzony, zatwierdzony przez biskupa, przez Kościół, potem po latach przez papieża i rozprzestrzenił się na całym świecie.
Mhm.
Najpierw Najpierw właśnie paradoksalnie z tego miasta, z miasteczka Scala, gdzie ona została przez jakiś czas tak zapomniana, gdzie, skąd ją wydalono z klasztoru. Stamtąd nasz zakon redemptorystek rozprzestrzenił się na, na Europę, na, do, przez Wiedeń, Belgię, Anglię i potem na, do Ameryki, do Stanów Zjednoczonych i Kanady. I także, także to też, ten fakt też był potwierdzeniem tego, że jej intuicje były prawdziwe, Boże.
I co ważne, zmarła w opinii świętości. Nikt nie miał wątpliwości też w chwili nawet, kiedy Matka Celeste, można, możemy tak powiedzieć, z całą pewnością urodziła się dla nieba, nikt nie miał wątpliwości, że odchodzi święta przeorysza. Nawet w momencie, kiedy jej ciało było wystawione podczas, jeszcze przed obrzędami pogrzebowymi, mamy takie potwierdzenie w ikonografii, ale też w przekazach, że jedna kobieta niewidoma, która słyszała tak wiele pięknych słów na jej temat, że to jest taka piękna przeorysza, jak, jak ona jest piękna, yy, powiedziała: matko, jak bardzo chciałabym ciebie zobaczyć, chociaż na chwilę. I podobno w sposób trwały odzyskała wzrok.
Tak, tak. A jeszcze były inne takie cuda i łaski, które doprowadziły do jej beatyfikacji, chociaż dopiero w dwa tysiące szesnastym roku. Ale ciekawe było to też, że w momencie śmierci zaprzyjaźniony z nią redemptorysta, święty już później, a wówczas jeszcze żyjący Gerard Majella, był już bardzo chory i w innym miejscu we Włoszech, zupełnie gdzie indziej w Mater Domini, leżał już w zasadzie na łożu śmierci i nagle zaczął mówić: w tym momencie dusza Matki Celeste w postaci gołębicy uleciała do nieba. I to była właśnie chwila, kiedy Matka Celeste zmarła. Skąd on mógł to wiedzieć? Nie było telefonów komórkowych. To jest też potwierdzenie jej świętości, takie piękne, mistyczne i potwierdzenie tego, że Pan Bóg naprawdę ma poczucie humoru.
Mhm. <laughs> I kocha przyjaźnie.
I kocha, tak, to właśnie tak. On był dużo młodszy od niej, była dla niego taką trochę matką duchową, a równocześnie był to naprawdę wielki święty.
E, Kochani, musimy powoli kończyć i lądować. Mamy nadzieję, że przybliżyłyśmy trochę Wam postać błogosławionej Marii Celeste i zapraszamy do kontynuowania, towarzyszenia nam w tej drodze jubileuszowej, poznawania naszej duchowości, naszego zakonu i zapraszamy już za tydzień. Pozdrawiamy z Panem Bogiem.
Pozdrawiamy, szczęść Boże.